O ile wiem, przez prawie cały wrzesień nasz wszechświat rozpoczął się od pojedynczej, ognistej erupcji, kosmicznego początku zwanego Wielkim Wybuchem. Ale co, jeśli to nie cała historia? Niektórzy naukowcy zastanawiają się teraz, czy wszechświat nie przypomina raczej oddechu, który nigdy się nie rozpoczął, czy fali bez pierwszego przecięcia. Jeśli Wielki Wybuch nie był absolutnym początkiem, to prawdziwe pochodzenie wszystkiego pozostaje ukryte, czekając jedynie poza naszymi obecnymi horyzontami. Jak daleko tak naprawdę możemy sięgnąć? W latach 20. XX wieku Edwin Hubble rozpoczął pomiary mgławicowych świateł na nocnym niebie. Używając największych teleskopów swojej epoki, wykazał, że wiele z nich to nie tylko działa gazowe w naszej galaktyce, ale całe galaktyki. Ogromne wyspy gwiazd świecące przez miliony lat. Hubble zauważył coś dziwnego. Im dalej galaktyka się oddalała, tym ciemniejsze było jej światło. Ten czarny schodek nie był tylko schodkiem koloru. Oznaczało to, że galaktyki te oddalały się od nas. Im dalej się znajdowały, tym szybciej się wydawały. Ta prosta zależność, zwana obecnie prawem Hubble'a, opowiadała głęboką historię propagacji. Miejsce samo w sobie rozluźnia galaktyki, niczym czujniki na powierzchni zapadającego się balonu. Nie ma środka ani krawędzi. Wszystko porusza się w innym kierunku. Dekady później pojawił się kolejny krok, nie z odległych galaktyk, lecz z cichego, nieustannego szumu na niebie. W 1974 roku Arno Penzias i Robert Wilson, pracujący w Bell Lab, podjęli próbę podłączenia anteny radiowej, aby badać słabe sygnały z kosmosu, jednak bez względu na to, jak starannie podłączyli swoje instrumenty, sekretny dźwięk, słaby syk, pozostawał ten sam w każdym kierunku, niczym temperatura powyżej zera absolutnego. Przeprowadzili testy pod kątem nieprawidłowej wirusowości, oczyścili ptaki, a nawet odcięli biały materiał dielektryczny. Sygnał jednak utrzymywał się. Stabilny sygnał nie chciał zniknąć. Zespół z Princeton przeszukał cały kraj w poszukiwaniu takiego sygnału. Resztkowe ciepło z pierwszych chwil istnienia wszechświata, sugerowane przez ideę ciepłego, solidnego początku. Kiedy Penzias i Wilson opisali stabilny dźwięk, zespół z Princeton natychmiast zrozumiał, co to znaczy. Wszechświat jest wszędzie pełen słabych sygnałów, mikrofalowego promieniowania tła, szumu ciepła z momentu, gdy wszystko było spójne i jasne. To ciepło, sięgające 3 stopni powyżej zera absolutnego, jest reliktem epoki sprzed miliardów lat, kiedy wszechświat był młody i stabilny. To ostatnie ciepło, niczym ciepło pozostałe na ścianie po zapadnięciu słońca, jest źródłem tego ciepła. Te dwa odkrycia, rozszerzające się galaktyki i wieżowiec w dawnym cieple, stanowią podstawę tego, co naukowcy nazywają modelem Wielkiego Wybuchu. Pokazują nie poprzez opowieści czy spekulacje, lecz poprzez pomiary i dowody, że wszechświat był kiedyś znacznie cieplejszy, znacznie bardziej zwarty i wciąż rozszerza się w kierunku ciepła. Wielki Wybuch nie jest mitem ani metaforą stworzenia.
To naukowy opis ciepłej, stałej fazy części historii Wszechświata, którą możemy zobaczyć i zmierzyć. Ale gdy naukowcy cofają swoje równania do tego pierwotnego stanu, odkrywają, że sama matematyka zaczyna się krystalizować. Im dalej sięgają, tym dziwniejsze pytania się pojawiają. Być może Wielki Wybuch opisuje to, co wydarzy się później, a nie to, jak to wszystko się zaczęło. Latem 1979 roku Alan Guth siedział pochylony nad zielonym notesem, z którego po stronie spływały liczby i równoważniki. Zmagał się z bańką, która od lat dręczyła kosmologów. Wszechświat, jaki widzimy w przepływie stałego światła, wydawał się zbyt solidny i zrównoważony. Regiony po przeciwnych stronach nieba, oddalone od siebie o miliardy lat świetlnych, poddano działaniu niemal identycznej temperatury. Jednak zgodnie z powszechną narracją, nigdy nie były w stanie odpowiedzieć na żaden sygnał. Ani światło, ani ciepło, ani nawet dźwięk. Pytanie było proste, lecz nieustępliwe. Jak wszechświat mógł być tak jednorodny, skoro jego części nigdy się nie stykały? Kolejny krok był już blisko. Notatki sugerowały, że miejsce to jest niemal idealnie płaskie, niczym nieskończony ręcznik, ale w standardowym filmie o Wielkim Wybuchu taka jednorodność byłaby niemal niemożliwa bez niezrozumiałego, nagle szerokiego dostrojenia na początku. To tak, jakby wszechświat został umieszczony na ostrzu noża i jakimś sposobem pozostał tam przez miliardy lat. Obliczenia Gutsa dopełniły te zagadki, poszukując wspólnego wątku. Podczas nocnej pracy zrodził się nowy pomysł. Co by było, gdyby w jednej sekundzie sama przestrzeń wystrzeliła w górę z niewiarygodną prędkością, poruszając się, poruszając się raz po raz w mgnieniu oka w ułamku sekundy. Ta eksplozja gwałtownego rozwoju, nazwana później inflacją, rozlałaby się na każdym małym płótnie, zanim jeszcze wyglądałoby ono gładko i solidnie, niezależnie od tego, jak się zaczęło. Odległe regiony, oddzielone teraz miliardami lat, pewnego dnia miały znaleźć się na tyle blisko siebie, by dzielić się ciepłem i informacjami, zanim rozdzieli je gęsta tkanka kosmosu. Guth napisał na swoim laptopie dwa słowa. Spektakularna realizacja. Ta pojedyncza linia połączyła kropki między problemami, które wydawały się nieuniknione. Gdyby inflacja rzeczywiście wystąpiła, mogłaby wyjaśnić, dlaczego wszechświat wygląda tak, jak wygląda dzisiaj, ale otworzyła też nowe możliwości. Gdyby inflacja utorowała drogę temu, co nazywamy Wielkim Wybuchem, to być może Wielki Wybuch nie byłby pierwszym momentem. Być może istniałby czas, który dałoby się zmierzyć. W ten sposób historia wszechświata zmieniła się z narracji, która zaczynała się od pojedynczego początku, w narrację pełną otwartych pytań, a poszukiwania tego, co mogło być pierwsze, naprawdę się rozpoczęły. Niektórzy naukowcy wyobrażają sobie wszechświat nie jako historię zaczynającą się od pojedynczego początku, lecz jako rytm rozszerzający się, stygnący, a następnie w niewyobrażalnym czasie rozszerzający się w inny rytm. Paul Steinhardt, fizyk z Princeton, opisuje modele, w których kosmos przypomina raczej oddech niż eksplozję.
Na tym obrazie każdy rytm może trwać biliony lat. Galaktyki się wyłaniają, gwiazdy świecą, a przestrzeń pustoszeje, zanim rozpocznie się nowa faza, kolejny powolny oddech, kolejny rozdział stworzenia. Wszechświat, który widzimy, trwa kilka lat, za każdym razem odbudowując się po poprzednim. Inni badacze wyobrażają sobie różnorodne resety, odbicia zamiast szkła powiększającego. Kiedy wszechświat ulega ekstremalnemu wydłużeniu, może wydarzyć się coś niezwykłego. Abhay Ashtekar, pionier kosmologii pętlowo-kwantowej, wyjaśnia, że na najmniejszym poziomie przestrzeń nie jest gładka i niestabilna, lecz zbudowana z maleńkich, niewidzialnych grzybów. Kiedy wszystko wygina się tak, jak pozwala na to natura, te grzyby się uwalniają. Zamiast całkowitego zapadnięcia się, wszechświat ulega transformacji. W tym filmie gorąca, stała faza, którą nazywamy Wielkim Wybuchem, staje się punktem zwrotnym, nowym krzyżem w znacznie dłuższym punkcie zwrotnym. Obie idee prowadzą do odmiennej wizji czasu. Z tego powodu wszechświat może wydychać lub zmierzać w kierunku od kontrakcji do ekspansji. W tych modelach to, co nazywamy początkiem, może być jedynie ostatnim uderzeniem kosmicznego rytmu, a nie pierwszą nutą pieśni. W 2014 roku grupa naukowców pracujących z teleskopem Bicep 2 na Antarktydzie uznała, że wykryła sygnał z najwcześniejszych momentów wszechświata. Zakrzywienia w pradawnym świetle, prawdopodobnie wywołane falami grawitacyjnymi w pierwszej chwili istnienia wszechświata. Głosy na całym świecie obwieszczają odkrycie dowodów na kosmiczną inflację. Była to eksplozja poprzedzająca to, co nazywamy Wielkim Wybuchem. Ale z upływem miesięcy i napływem kolejnych danych sygnał zniknął we mgle. Dosłownie. Wzór na niebie można wytłumaczyć dryfami w naszej galaktyce. Inspiracja prowadzi do pokoju. Nawet najlepsze narzędzia mogą błądzić po otchłani. To wyzwanie na granicy wiedzy. Im dalej podróżujemy, tym większy wydaje się dystans. Niektórzy naukowcy, jak Sean Carroll, przypominają nam, że Wielki Wybuch nie jest ostatecznym początkiem, lecz początkiem historii, którą możemy zgłębić. Sugeruje on, że Wielki Wybuch reprezentuje gorący, stały etap, a naukowcy aktywnie badają, czy istniała wcześniejsza historia. W niektórych koncepcjach wszechświat nie ma początku. Eteryczna inflacja reprezentuje nieskończony proces, w którym nasz deklarowany wszechświat to tylko jeden bęben w rozległym, rozszerzającym się oceanie. Nie ma globalnego zegara, nie ma początku, są tylko nieskończone dziury, każda z własną historią. W innych modelach sam czas nie może być fundamentalny. Pytanie o to, co było pierwsze, jest jak pytanie o to, co leży na południe od południowego pola. To bańka stworzona przez granice naszego języka.
Na długo przed narodzinami współczesnej nauki ludzie pytali, czy kosmos ma koniec, czy początek. Indyjska kosmologia opisuje cykle zwane kalpami, z których każdy trwa 4,40 miliarda lat. Wszechświat oddycha, znika i pojawia się ponownie. Nie ma ostatecznego porządku, jest tylko nieskończony rytm. Echo tych starożytnych opowieści przypomina nam, że poszukiwanie źródeł w kosmosie jest zarówno naukowe, jak i głęboko ludzkie. Każda myśl, którą odkrywamy, każde stare światło, każdy wzór na niebie, a nawet kurz, czegoś nas uczy i jednocześnie odpowiada na pytanie, jak wiele jeszcze nie wiemy. Wielki Wybuch może być częstotliwością, ale nie jest pierwszą stroną. Horyzont ciągnie się dalej, prowokując nowe pytania, a wszechświat po prostu trzyma swoje stare sekrety poza zasięgiem. Dziś naukowcy otwarcie pytają, co, jeśli w ogóle cokolwiek wydarzyło się przed tym, co nazywamy Wielkim Wybuchem. W miarę postępu badań prawdziwe pochodzenie wszechświata pozostaje otwartą tajemnicą. Czasami najważniejsze odpowiedzi zaczynają się już od znalezienia właściwego pytania. Co o tym sądzisz?